Radio Łódź.
Pani dyrektor, w komentarzu do czwartkowego wyroku skazującego dziennikarki Biełsatu na karę dwóch lat kolonii karnej napisała pani, że jest wymownym dowodem na to, że terror polityczny na Białorusi się zaostrza. Jest to wydarzenie bez precedensu w historii Biełsatu i czarny dzień zarówno dla Biełsatu, jak i dla samej Białorusi. Mam pytanie, czy ten wyrok rzeczywiście wskazuje na to, że mamy jakiś przełom, jeżeli chodzi o poziom terroru stosowanego przez reżim Łukaszenki i czy jest to demonstracja siły ze strony reżimu, czy raczej słabości i strachu Aleksandra Łukaszenki przed tą pokojową rewolucją, którą obserwujemy od jesieni zeszłego roku?
Myślę, że po pierwsze, po pierwsze ten przełom, znaczy to może nie jest przełom, to jest zaostrzenie, wyraźne zaostrzenie represji widać od kilku miesięcy, a nie, może nawet nie od kilku, od miesiąca w zasadzie widać. To w tej chwili, w tej chwili my wchodzimy w, jakby w kolejny okres. Ja myślę, że też chodzi o to, że Aleksander Łukaszenka sam spodziewa się protestów na wiosnę i w związku z tym postanowił się, postanowił się, znaczy postanowił zaostrzyć w ogóle, znaczy zaostrzyć sposoby, którymi zastrasza społeczeństwo, o tak to można powiedzieć. Pewnym przełomem jest natomiast to, że zaatakowano dziennikarzy w takim stopniu, bo dotychczas, znaczy to nie jest też coś, jakaś wielka nowość, bo dziennikarze byli przedmiotem represji, czy też represjonowano ich już wcześniej. W przypadku dziennikarzy Biełsatu to mieliśmy do czynienia z taką oto sytuacją, że w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym, dwudziestu sześciu z naszych dziennikarzy, dwudziestu sześciu z nich było aresztowanych pod zarzutami administracyjnymi. A z tego dwu-, z tych dwudziestu sześciu, sześciu było aresztowanych dwukrotnie i posadzanych dwukrotnie, a jeden trzykrotnie. Także ten kolega, który był, który był aresztowany trzykrotnie, to przesiedział ponad miesiąc w, w areszcie. No i w tym przypadku to były areszty po kilka dni, pięć, dziesięć, a coraz częściej piętnaście. Maksimum jest piętnaście, tu można dostać taką karę aresztu. Ale dotychczas nie poru-, nie posuwano się do postawienia zarzutów karnych. I to jest pierwszy przypadek, gdzie rzeczywiście dziennikarzom zagrażają zarzuty karne. W piątek rozpoczął się też, rozpoczęła się też sprawa Kaciaryny Borysewicz, to jest dziennikarka portalu Tutbaj, takiego największego portalu internetowego białoruskiego, która jest oskarżona z kolei o ujawnienie tajemnicy lekarskiej, a chodzi o to, że no, ujawniła informację, że zamordowany w Mińsku w listopadzie Roman Bondarenka nie był pijany. To była taka tajemnica, a władze twierdziły, że był. A ona ujawniła materiały z sekcji zwłok wskazujące, że nie był pijany. Więc, więc ten element pod tytułem próba zastraszenia dziennikarzy, tak, jest to wyraźne, wyraźne nasilenie tego. Chyba chodzi przede wszystkim o to, żeby przepływ informacji skasować, bo tak przeciętnego obywatela się zastraszy, ale co jeszcze można zrobić? Można mu zabrać informację dotyczącą i zasiać odpowiednią ilość dezinformacji dookoła. No i wtedy jest szansa, że może się jakoś tych protestów uniknie. Tak myślę. Czy jest to objaw siły czy słabości Łukaszenki? Myślę, że to jest jakoś objaw słabości, to znaczy ja to parokrotnie mówiłam, że, że jak się całe państwo boi tych dwóch młodych dziewczyn, no to, to, to trochę jest takie, no trochę dziwne właściwie, takie trochę groteskowe nawet bym powiedziała, że jak one są wsadzane do tej klatki, w której pani prokurator, tak pani prokurator wygłosiła, żądając tych dwóch lat, dwóch lat więzienia, to, to wygłosiła takie zdanie, że w kamizelkach prasa z tele, za pomocą telefonów komórkowych dokonały one tego przestępstwa. Więc no, brzmiało to też co najmniej groteskowo, jak to właśnie one dokonywały przestępstwa właśnie w kamizelkach prasa za pomocą telefonów komórkowych. Także, także no to oczywiście świadczy o tym, jak bardzo boi się Łukaszenka tego, że ludzie się porozumieją ze sobą.
A jak w tym kontekście oceniać reakcję Zachodu? Ja mówię tutaj o, przede wszystkim oczywiście o Unii Europejskiej, zarówno na ten wyrok, jak i na wcześniejsze represje. Czy w ogóle możemy mówić o jakiejś presji, którą Zachód wywiera na reżim?
No bardzo moim zdaniem, jeśli chodzi o presję Zachodu na reżim Łukaszenki, to moim zdaniem to jest bardzo słaba, bardzo słaba. W gruncie rzeczy tu więcej jest pięknych słów i yy, jakiegoś udawania, o tak bym to chyba nazwała, czystej hipokryzji niż realnych działań. No bo co można tutaj realnie zrobić? Bo na to się chętnie załamuje ręce yy, i mówi, no cóż, ale cóż my możemy zrobić, biedacy? No więc to nie jest tak. My możemy parę rzeczy zrobić, to znaczy zawsze dyktatury najbardziej boli ich portfel, to znaczy jak się im dobrać do portfela, to to jest bolesny krok. Zawsze każdy dyktator ma swoje prywatne portfele też, nie tylko, nie tylko to są portfele państwowe. Jak wiemy, on z jakiegoś powodu tym dyktatorem jest często i zazwyczaj nie jest to tylko czysta żądza władzy, ale żądza zysku jest też bardzo ważnym elementem tutaj. I w, w tym przypadku uderzenie w te wszelkie możliwości Łukaszenki, które on ma w tej dziedzinie, byłoby bardzo bolesne, a Europa je ma, bo te możliwości w ogromnej części są gdzieś tam, mieszczą się w Europie. One nie tylko mieszczą się na, w rajach podatkowych, oczywiście też, ale, ale nie tylko, zresztą Cypr jest w Europie. No, ale tutaj należałoby również naciskać na Władimira Putina, Bo to od niego zależny jest w ogromnym stopniu w tej chwili Łukaszenka. I widzimy, że Europa jest do tego bardzo słabo skora. No znaczy, z tego co ja wiem, polska dyplomacja czyni w tej chwili wysiłki, żeby uruchomić jakoś naszych partnerów europejskich, którzy troszeczkę są receptywniejsi. Dlatego mi też tak zależy, żeby te informacje się wreszcie rozniosły, bo mam poczucie, że Białoruś jest taką terra incognita, jakby się mieściła gdzieś nie wiadomo gdzie po prostu. To jest dosłownie dwieście kilometrów od Warszawy się dzieje, a wcale nie tak daleko od Berlina i to jest naprawdę w środku Europy. A w tej chwili tam nie jest tak, tam jest taki nieprzyjemny, egzotyczny reżim postkomunistyczny, tam w tej chwili panuje terror. Jeżeli dziennikarz wychodzi na ulicę i nie wie nigdy, czy robiąc sondę uliczną, to on wróci za dwa tygodnie na przykład do domu, czy wróci też tego samego dnia. I to nie są, i to, i to, i to nie jest przesada to, co ja mówię, to jest po prostu nasza realność, którą my znamy. No to to jest, to oznacza, że tam panuje terror po prostu. I dopuszczanie do tego i przymykanie na to oczu ze strony Unii Europejskiej, to gdzie te europejskie wartości, przepraszam, się podziewają? To one się, rozumiem, realizują wyłącznie w, w, w przestrzeganiu praworządności w Polsce, jak rozumiem. Bo jakby już na praworządność na Białorusi nie starcza. No, znaczy to oczywiście ironia, ale, ale taką, taka mi się nasuwa.
Myślę, że jednym z takich najważniejszych kanałów informujących o wydarzeniach na Białorusi, ale również elementów wspierania przez Polskę Białorusinów, wolnych Białorusinów, jest właśnie Biełsat. Więc mam pytanie, panie dyrektor, jakie w najbliższym czasie działania zamierza Biełsat podejmować, zarówno w związku z tym wyrokiem, jak i w ogóle w związku z wspieraniem Białorusinów?
No my w tej chwili, my w tej chwili po prostu, no to co jest największym wyzwaniem dla nas, to jest po prostu musimy przetrwać. To jest bardzo poważne wyzwanie, ponieważ my działamy na bazie przede wszystkim dziennikarzy tam na miejscu. Jesteśmy w tym sensie medium białoruskim, choć, choć formalnie i, i, i organizacyjnie polskim, ale, ale jednak formalnie, ale jednak de facto białoruskim. I my musimy jakoś tam przetrwać, musimy jakoś wymyślić sposoby działania, które by mniej narażały naszych dziennikarzy, ale oczywiście minimalizować ryzyko, ale oczywiście ochronić się przed nim nie ma sposobu po prostu, no bo jak się ma do czynienia właśnie z tego typu terrorem i tego typu represyjnym państwem, no to cóż, nasi współpracownicy, dziennikarze, pracownicy, oni w większości jakoś tam to ryzyko podejmują świadomie, to znaczy to też nie jest tak, że oni się zatrudniają w Biełsacie, żeby zarobić, tylko oni się zatrudniają w Biełsacie świadomie, żeby służyć swojemu krajowi. To jest, to jest, to jest ewidentne, no, co można było usłyszeć w ostatnim słowie Kacieryny Andrejewej, jak ona, jak ona to mówiła właśnie, że ona chce służyć Białorusi i że dlatego jakby ma czyste sumienie i, i z taką uśmiechem ona to wszystko mówiła w tej, siedząc w tej klatce w sali, na sali sądowej. Już obie dziewczyny były w takim, jakby powiedzieć, no takim dobrym nastroju, jeżeli tak to można nazwać w tych trudnych okolicznościach. Więc my po pierwsze musimy to wzmocnić, musimy opracować system, który mniej jakoś naraża tych dziennikarzy, a jednocześnie pozwala nam, pozwala nam nadal funkcjonować. My nie możemy też zaprzestać funkcjonowania ani zmniejszyć operacji, bo to by oznaczało, że przyznajemy rację Łukaszence. To znaczy, że proszę bardzo, trzeba stosować represję, to oni wtedy przestaną nadawać. Więc trzeba mu pokazać, że nie, nie przestaniemy. Że nie przestaniemy i że to mu się tak tylko wydawało. Także, także no na pewno tego, tego się no nie doczeka. No też my musimy jakoś cały system wdrożyć, cały system pomocy tym naszym dziennikarzom, refundacji sprzętu, wsparcia prawnego, wsparcia rodzin. No, między innymi po to zbieramy też fundusze na naszej fundacji, bo nie wszystko w naszej fundacji, to jest Fundacja Strefa Solidarności, bo nie wszystko jest w stanie na przykład sfinansować Telewizja Polska, to jest instytucja państwowa i, i no i cóż, i tak, że nie zawsze, nie wszystko można za pomocą po prostu funduszy rozliczanych państwowo wykonać. Natomiast, natomiast no to są nasze główne w tej chwili zadania. My, my po prostu działamy, nawet rozszerzamy działalność, bo my też w jeszcze większym stopniu w tej chwili działamy na wschód. Dalej na wschód również prowadzimy portal internetowy w języku rosyjskim. Także, także cóż, no to są, to są nasze podstawowe zadania, a poza tym budzenie tej świadomości, ale ja liczę tutaj na polityków. Mam nadzieję, że, że, że jednak polscy politycy, i, i widzę to w tej chwili, muszę oddać tą sprawiedliwość Ministerstwu Spraw Zagranicznych. Rozmawiałam dzisiaj z ministrem Przydaczem. Generalnie muszę oddać sprawiedliwość naszym politykom, że starają się tutaj w tej sprawie pozyskać, uzyskać jakieś wsparcie zagraniczne. Zostało zresztą oświadczenie wydane, oświadczenie, wydał oświadczenie Antony Blinken. To też z inicjatywy, z tego co wiem, pana jakoś tam, jakoś tam w każdym razie zostało przyspieszone, czy też no, ujawnione z inicjatywy pana ministra Szczerskiego. Także, także ja tutaj trochę liczę na to, że my jesteśmy w stanie zaktywizować partnerów. Też liczę na Litwę oczywiście.
Super, bardzo dziękuję za rozmowę, pani dyrektor. No a my liczymy na to i będziemy wspierać, my, my, myślę, Białorusinów, no i Biełsat, który jest dla nich taką tubą wolności.
Dziękuję bardzo.
Radio Łódź.